The government has become a production center for the country's biggest illegal export of cocaine. We have a lot in common with the South American drugs cartel of Tony motherfucking Montana.
No i zaraz mam osiemdziesiąty level, chwila prawdy. Mamy dziewięćdziesiąt osiem, dziewięć i osiem zero. Zapraszam was na odcinek.
Siemaneczko, ziomeczki, dzisiaj jesteśmy znowu na Moyes. E, tam przed, e, przed filmikiem, zobaczycie, jak wbiłem osiem zero, to tam jest to drugi level, nagrałem. E, teraz właśnie będziemy robić z W W. Teraz będzie mi lepiej, bo jak wtedy robiłem i chciałem nagrywać, męczyłem się, bo miałem F M S-a dwieście dwadzieścia dwa, e, dwadzieścia dwa średnie, a teraz e, już mam żara czterdzieści średnie, siły dwadzieścia, trochę lepiej. Mm, tak, więc co? Robimy sobie W W. Mam, na, mam nadzieję, że szybko to zrobimy. Metko bijemy, a tak to go biję może z piętnaście minut, trochę szybciej schodzi, widzę. Już mniej niż połowa jest. Czekajcie, jeszcze wszystko przeczytałem. Tu, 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 dobra. E, berserk mamy. Mm, mamy berserk, dobra. E, przenosi szkatułka moja jest dobra. E, przenosi nas już na drugie piętro. Okej. Jesteśmy... Znaczy drugie piętro, myślałem, że przeniesie, nie zapomniałem i od razu się respią. Potem chyba jak ja to wybiję wszystko, to już będziemy na drugim piętrze. Trzeba będzie ubić chyba tam pięć metków, później e, moby wybić i tak jak piętrze są, tylko że jest cztery ich. Cztery spoty i później jest e, król. Coś takiego i na samym końcu jest Reaper i Reapera można, jak kupię Reapera, to mogę zrobić albo trutkę, albo coś. No i taki jeszcze ulepszacz do, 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 do truty V dwa i żala V dwa. Tylko wolałbym mieć y, trutę niż żala. Znaczy trutę do expa, żala do y, metków, ponieważ y, jakoś się źle czuję, y, jak expię w żalu. To jest chyba jeszcze no wolniejsze szybkość ataku, a to nie wiem ile jest. Dobra, ubijamy już wszystkie te potworki.
Chciałem wam powiedzieć, że y, te mapy są zarąbiste, tylko że jest bardzo dużo ludzi i wam powiem, że nie ma gdzie expić. Dlatego dzisiaj nie poszedłem sobie do budy i żeby expić. Będę expił, we wtorek też nie idę, czyli jutro. No, jesteśmy już na drugim piętrze, idziemy ubić Metina. Włączymy sobie Berserk. Dobra. I nawalamy metka. Mamy już osiem trzydzieści dwa K K, aha, K, co ja gadam. Sorry, bo dopiero wstałem, naprawdę. Nie wiem, co się dzieje. Nagrywam to dla was. E, bo co drugi dzień chyba będę rzucał. Mm, dobra. Pobijamy tego Metina. Powiem wam, że miałem problemy z Reaperem. Już miałem dosyć i Kurillo mi powiedział, że mam y, marmurki wziąć. A nic nie wiedziałem, że tu można kupić w tym miejscu kup marmur poliformii. Nic o tym nie wiedziałem naprawdę. No i dzięki niemu pokonałem tego Reapera, wczoraj się męczyłem chyba z pół godziny. I Kurillo napisał jedno słowo i... A ja głupi nie pomyślałem, no ale cóż. Eee, co tu jest? Aha, odmień się, dobra. To co, ubijamy też drugiego Metina, chyba jeszcze będą dwa. I, I teraz powiem wam, że na chyba osiemdziesiątym levelu teraz dostałem, poszedłem po misję. Nie otwierajcie tych szkatułek moje, bo yy, historyk, czy tam kto tam w M dwa, on chce je do tego, tak jakby biolog, on nie przyjmuje, więc nie otwierajcie ich później. Zobaczymy, powiem wam później jeszcze w następnym odcinku, ile on przyjmuje, ile ich chce i tak dalej. Czy przyjmuje dobrze. Jeszcze skille się ciężko robi, bo dużo kosztuje wszystko, ale to kasy się zarobi i będziemy mieć skille P. Dobra, drugi metik leci. Dobra, już mamy dwadzieścia tych. Gdzie jest Metin? Już ja metków nie ma. Dobra, no to właśnie to jest to. To muszę teraz ubić. Eee, to to jest? Tak, to jest to, dobra. Ubijamy to. I zaraz y, pójdziemy w górę i tam też będzie trzeba ubić mobki i później króla demonów chyba. Yy, I tam z nic tego nie dropi, tylko kasa i później jest Reaper. Tak, yy, dobra. Chodź tu, gnoju. Aha, dobra, jesteśmy. Tak trzeba zrobić, żeby tego Reapera, bo pierwsza mobki wybić. Tak jest najlepiej. Yy, wybijemy te moby. Wszystkie nobskie. Nam nikt nie podskoczy, pamiętajcie o tym. My tu z Kurillo bossami jesteśmy na tej grze, na tym serwerze.
Trzeba założyć jakąś gildię, może z Kurillo, później z nim pogadam. Tak chciałem z nim nagrać filmik, taki mieliśmy plan, że mieliśmy wczoraj nagrać, ale oczywiście nie wypaliło nam. Nigdy nam nie wypala, żebyśmy razem nagrali, bo ktoś nie ma czasu, albo on, albo ja. I tak jest zawsze. Każdy ma jakieś swoje te sprawy prywatne i nie wychodzi nam. Ale na, na pewno któregoś razu to zrobimy i nagramy ten cały... O kurde, tu mi się ten... Trącił król demonów. Dobra, trudno, bijemy szmaciarza. Dobra, ubijamy go szybko, szybko. Teraz mu o dużo więcej walę. Nawet go nie muszę pod ścianę brać, zauważyłem. Teraz go, to go z buta zabiję tutaj normalnie. I będzie dobrze, bo zabijamy go już. No i zabiliśmy go. Szkatułka moje zrobi, aha, dobra. No i teraz będzie y, czwarte piętro, dziesięć minut mam chyba na oddanie pieczęci. Już zaraz zobaczę, tak gdzieś... Aha, nie. Nie mam czasu. Dobra, y, włączamy sobie skille. Wsiadamy na naszego kucyka. Pięk pięknego i co? No i lecimy, zabijamy te gówno. Teraz to chyba trzeba ubić, później będą pieczęcie, mi się zdaje. I będzie wszystko dobrze. Yy, ubijamy. Ubijamy coś, teraz mało kasy tutaj leci, ja z czego pamiętam to... Yy, aha, znowu. No to nie wiem, czemu tak mało kasy leci, bo jak pierwszy raz poszedłem na yy, W W, to mi yy, zarobiłem chyba ponad dwa K K, a teraz yy, nic nie zarobiłem, nie wiem czemu. Trochę dziwnie. No tak to bez sensu trochę to zrobili, ale dobra. Trudno się mówi. Przeżyjemy, pójdziemy do groty, poekspimy i będzie wszystko dobrze, mam nadzieję. Tam chyba też pieniądze lecą. Jak na każdej mapie. Jeszcze może pójdziecie ze mną y, do Retlasu tam y, zabić, już wam mówię co zabić. Y, duch pniaka, to zabijemy sobie sześćdziesiąt duch pniaka i... I tak, no i zabijemy ich i dostaniemy nagrodę za skrzynkę, później zrobimy misję z skrzyni gracza osiem będzie na osiemdziesiąty level, później dziewięćdziesiąty i tak dalej do końca. Jeszcze, aha, chciałem wam powiedzieć, że misje poboczne tu są. Jak zły niedźwiedź, szukałem wczoraj długo, nie wiem skąd w ogóle ich ubiłem, nie mogę ich znaleźć. Kryształ Setołu na osiemdziesiąty level muszę oddać, jakieś metr ciemności muszę znaleźć. To wszystko zrobię dzisiaj na pewno.
Bo to jest dla mnie easy. Teraz nas przenosi... A nie, jeszcze tam są pedały. Nie wiedziałem, tutaj. No to dzisiaj zrobimy tę misję. Też są dobre nagrody, są pieniądze. Szkoda, że perełek się nie dostaje za to nic. Jakieś yy, czarna perła, nie wiem skąd to dostałem, ale dobra. No i co? Bijemy teraz te, tak? Bijemy sobie pieczęcie. Zarespimy sobie spota na klatę tutaj ładnie. Ubijemy raz, dwa. Dobra, ubijamy. Dobra, ubiliśmy sobie spota. I chciałem teraz też yy, trutę, chciałbym dropnąć trutę, żeby mi dropa truta. Nawet chyba nie wiem, czy pedek nie leci z tych, z tego, tego Reapera, ale chciałbym mieć trutę, to nie wiem, albo bym ją sprzedał, albo coś. I by było git. Bo trutę to nie, nie trudno tutaj dropnąć na tym serwerze. I więc tylko idzie sobie na W W, płacisz siedem K K i na pewno albo żala, albo trutę masz. <coughs> Przepraszam bardzo za kaszel, jestem trochę przeziębiony. Yy. Dobra, ubijamy to. Szybciej. Yy, dwadzieścia pięć, bo jest. Ja pamiętam, że coś miałem wam jeszcze powiedzieć, tylko... Aha, tak, że nie patrzę na to E Q, bo nie wiem, gdzie dropnąć E Q z tego, z niebieskiej U S, ale z czego to widziałem, to kosztuje jeden przecinek pięć K K, więc ja wolałbym poszukać, poszedł tam, gdzie to dropi, bo tak to naprawdę nie opłaca mi się. Ehm, lepsze broni na osiem, aha, dobra. Nie opłaca mi się kupywać, wolę się popytać ludzi czy coś, albo wy jak wiecie, piszcie w komentarzach, gdzie to dropi, bo tak to pieniądze nie będę marnował, tak bym się zapytał, poszedł, podrobił z chęcią, jeszcze bym to nagrał, jak to dropię wszystko. Tak i... Naprawdę, nie patrzcie na to, bo wiecie, że może, możecie sobie pomyśleć, o jaki nob, taki level, a y, E Q na pierwszy level, tak. Może to jest trochę nobskie, ale to nie moja wina, nie wiem, gdzie to wszystko dropi. Gram tu dopiero od wczoraj. Tak. No, dobra, no to co? Y, jeszcze dwie pieczęcie. Zagadaliśmy się, szybko mi to minęło. Dwie pieczęcie jeszcze. E, tutaj typy, typy, chodźcie tu, chodźcie tu nopki. Dobra. Nic się dropu tutaj. To z któregoś nikt musi dropnąć. Co z nim jest? O. Dobra, chodźcie tutaj. To te pedały. Chyba że nikt mi nie dropnie. Jak mi nie dropnie, to się wkurzę.
O, dropła mi, dobra. Otwieramy. Persek odpalamy. I lecimy z expem. Ładnie gites. Ja sobie może założę rękawicę złodzieja na e, Reapera. Może mi coś lepiej, lepszego po, e, dropnie. Nie wiem, czy to będzie działać ta rękawica. Nie jestem pewny, ale no cóż. Nałożymy ją. <clears throat> I będzie dobrze, mam nadzieję. Może by był lepszy drop. Nie wiem, skąd ludzie też biorą pedeki. Ja muszę się popytać, bo w ogóle nie jestem w temacie na tym serwerze. Wiem tyle, gdzie expi, gdzie są dangeony i tak dalej. Uff, przepraszam. Nie, dobra. Chodź tu, muszę je ubić. Te małe szmaty, grube. Dobra, kurwa, mamy to. Gdzie jest ta pieczęć? Y, tu jest. Dobra, no to i teraz idziemy na Reapera. Mi się zdaje. Za dziesięć sekund nas teleportnie. Szybciej. I jest Reaper? Jest nasz Reaperek, jest, jest, jest. Dobra, dobra, bijemy go. Z rękawicę złodzieja nałożę. Dobra, ubijamy go. Ubijamy, już ma prawie połowę H P. Dobra, bijemy go z buta, może damy radę. Nie wiem już sam. Dobra, wszedł nam Wirek. Muszę przed jego skillami uciekać, bo też ładnie jedzie. Dobra, nie, ja, ja wolę go z konia zbić. Tak to bez sensu jest. Albo bez kitu chyba wezmę marmurek znowu. Bo po co mam się męczyć? Yy, kup marmur. Może kupimy sobie młody pająk. Dobra, mamy młodego pająka. I, po, i bijemy go. Szybko, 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 szybko. No, z... Czekam przed tego skillami. Dobra, on teraz stronę cięcie nam zrobi. Wiedziałem i walnięcie. Tak jak mental, proszę państwa. Tylko lecz jakiś słaby jest. Już mam mało tego H P. I też coś ładniej jedzie. Oj, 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 oj. Dobra, dedaj. Bo mi już się z tobą nie chce bawić. Dobra, dedasz? No nie deda jeszcze. No co z nim jest? Co za pedał.
Dobra, szybko, szybko, szybko. Szybko, szybko. O ja, prawie dedłem. To nie może się stać. Nie może to się stać, nie może to się stać. No żal, nie. Nie wierzę w to. Ja. Sami widzieliście, on był patrzcie, on w ogóle H P nie ma, nie wiem jak to się stało. On w ogóle H P nie miał, a mnie zabił, nie? Co ja go mam dobić już z buta, czy lepiej, żebym go zabił z marmura? czterysta k kosztuje ten marmur, nie opłaca mi się. Wolę już go dobić z, z buta. Nie chcę pieniędzy marnować. Dobra, to bijemy go. Dobiliśmy go i co nam dropło? Hakry, żal. Wskazówka moje. Lwi miecz, yy, miecz żalu i hakry. To ja to wszystko posprzedaję, bo mam już dwa lwie. Yy, tak, tutaj jeden żal na sel lub Kurillo go dostanie, nie wiem, chyba ma już. Powinien mieć. No to cóż, dzięki za W W. To zaraz się widzimy w Redlesie, jak będę robić ten yy, te pniaki. Tylko tutaj yy, się popytam, czy ktoś chce kupić te całe yy, itemki, więc zaraz się widzimy w Redlesie, jak będziemy zabijać pniaki. Dobra, jesteśmy u historyka, przyszedłem mu te skrzynki oddać. Yy, mam sztak, sztatułki, nic mi... Tylko pokazuję. Po nagrodę to... Dobra. Wszystko mi się odwróciło, on bierze tylko yy, piętnaście chyba, czy tam dwadzieścia, o pięć K K mam. Się bardzo, bardzo cieszę z tego. Dobra, tworzymy te szmaty nasze kochane. E, tak, więc mam pięć K K. Teraz pójdziemy sobie szybko do e, czerwonego lasu. E, te, te, te pniaki ubijemy. Dobra, od razu tutaj mamy. Zabijemy szmaciki nasze. Nikt nie expi, a tak myślałem, że wczoraj, wczoraj mówiłem już do Kurillo, że dzisiaj sobie dobiję osiem zero, ale dałem radę wczoraj wieczorem, bo ktoś poszedł z jakiegoś spota większego i dałem radę piętnaście minut i wbiłem wszystkie levele. Nie, to widzieliście tam, nagrałem wam przed filmikiem, wszystko pokażę. Pokazałem znaczy. Yy, dobra, ubijamy ile tych jeszcze pniaków? pięćdziesiąt jeden pniaków. Dobra, to jak ja ubiję te pniaki, to wam powiem, co dostałem. Dobra, już mamy y, jeden do zabicia, on już do mnie idzie, sam przychodzi, nie muszę go wzywać. I teraz bierzemy tą nagrodę, więc co dostaliśmy? Tak, chyba jeden K K, skrzynia gracza w ilości jeden, tylko moje i kamień dusz obrony plus cztery. Dobra, dostaliśmy jeden K K, T K D możemy dać na piątą stronę, żeby się nam nic nie zgubiło. Eee, moje sobie otworzymy.
Dobra, to E Q też damy tutaj wszystkie. E, rękawice złodzieja. Stare drewno, dobra, mamy stare drewno, też e, miałem powiedzieć, że do Kowala. Więc od razu parę misji naraz zrobiliśmy. E, gdzie jest nasz kowal? Pewnie koło handlarki. Ile ludzi tu jest już? Sami widzicie, że jest dużo ludzi. E, this is my P P. Fajnie, że napisał tak. Nie chcę do żadnej gildii. Aha, to do kowala było mi... Do kogo to było? Kowal zadanie. Więc, e, przecież mam. Potrzebuję dziesięć. Aha, dziesięć tego potrzebujesz, panie. Oj, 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 oj. Ehm. Dobra, to wiecie co ja zrobię. Ja pójdę je wydropić, zobaczymy jaka będzie nagroda za to. Yy, to zaraz. Dobra, jesteśmy w grocie, nie chcę mi się robić teraz tych drzew, bo posiedziałem tam pięć minut, ubiłem parę spotów, ale nic nie poleciało. Później najwyżej co zrobię wieczorkiem, jak będę mieć czas, teraz pójdę expić, dopóki jest mało ludzi. Bo się zapomniałem, że po to nie poszedłem do szkoły, żeby expić. Bo później będę chodził i nie będzie spotów, zobaczymy jak będzie exp. <clears throat> Czy szybko, czy wolno. Yy, szybko, bardzo szybko leci. Więc yy, dobijemy sobie dzisiaj może setny i będziemy robić T Q, wchodzić na W W. O, i właśnie wtedy mam nadzieję, że nagram sobie z Kurillo. Bo wtedy będzie najlepiej, jak, bo on też ma chyba setny, jak nie wyższy. Yy, to nagramy sobie razem filmik, jak zrobimy W W czy coś. I będzie, mam nadzieję, gites. Patrzcie, ex zapiernicza, ja nie mam nic do niego przeciwko. Kasy tak sobie leci, ale dobra. Tego się, to można przeżyć. Spoty, kurde. Małe. Nie chcą mi się respić. Dobra. To co, widzimy się może jak wbiję osiem pięć i później powie, powiem jak szybko wbiję to. Tu macie zegarek, pięćdziesiąt jeden jest i zobaczymy co będzie później. Dobra, zabiłem wszystkie te komentarze, mam osiemdziesiąty czwarty level i trzy kulki, więc y, zobaczymy co za nie dostanę. Y, kasy, małże i broszurkę w ilości trzy, krzęty klucz w ilości dwa. No i mamy jedenaście K K, jest dobrze, czasem y, trzy K K chyba. Dobra, to ja ze dwutra nie dobiję tego y, osiem pięć, bo muszę iść z moim pieskiem wielkim, więc y, widzimy się jak przyjdę i, i wbiję osiem pięć. Cześć. No i zaraz mamy osiemdziesiąty dziewiąty level. Yy, nie nagrałem osiem pięć, bo to powiedziałem, że to jest taka... Yy, wolałbym nagrać dziewięćdziesiąty level, bo to tak lepszy level, trochę wyższy. Yy, dzisiaj wbiję setny, ale z wami wbiję tylko dziewięćdziesiąty. Yy, później pójdę sprzedać sobie yy, te całe ekwipunek, tutaj co dropłem. I zaraz jak wbijemy dziewięćdziesiąty, to jeszcze le le jeden level, będę robić driady, żeby otworzyć tą skrzynkę osiemdziesiąty level.
Więc y, jak wbiję dziewięćdziesiąty, to widzimy się w, w Redlesie i ubijemy te driady. Dobrze, y, <clears throat> dobijamy już dziewięćdziesiąty level. Brakuje nam pięć procent. Y, mam nadzieję, że z tego powinno być już level, powinien być. Y, o dziewięćdziesiąt sześć procent, dziewięćdziesiąt siedem, dziewięćdziesiąt osiem, dziewięć. Tak, mamy dziewięćdziesiąty, lecimy sobie teraz na czerwony las szybciutko. Y, ubijemy te driady. Y, nie ma ludzi jeszcze, więc postaram się to szybko zrobić. Y, muszę zobaczyć, ile muszę ich ubić. Driad, czerwona driada sześćdziesiąt pięć. To nie jest tak wcale dużo, bo ich tu jest pełno. Berserk, zlurujemy sobie z pocika. sześćdziesiąt cztery zostało. To może y, nagram to, jak będzie dziesięć do końca, to in od razu nagramy, co dostanę. No to widzimy się za jakąś minutkę. Dobra, jestem, nie nagrało mi się, nie wiem czemu. Myślałem, że się nagrało, mówiłem jak głupi, ale y, spojrzałem, czy się nagrało i patrzę, nie nagrywa się, więc dobrze, że nie otworzyłem. Teraz otworzymy to. Y, kasę dostałem tysiąc pięćset K K chyba. Skrzynia gracza, y, szkatułka moje z ilości i potwora plus cztery. Drugi raz już y, dostałem. O, pedek. O, jest pedek! Jest! Fajnie, że się to nagrało. Y, git, pod koniec filmiku wszystko jest. Y, P D K mam. Zostawię sobie to na później. Więc co, żegnam, żegnam się z wami. Jeśli się podobało, zostawcie suba. Mam nadzieję, że się naprawdę podobało i łapkę w górę. Jak nie, to też łapkę w górę. Dobra. Jak coś się nie podobało, piszcie w komentarzach, będę się nad tym starał, yy, co mam poprawić i tak dalej. Więc trzymajcie się, miłego oglądania. Cześć.